Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony matornen, witam was w Plants vs Zombies 2 It's About Time odcinku 27, w którym to rozpoczniemy jak zwykle od Daily Challenge, od Pinata Party, które to jest powtórką tego, co się działo na Święto Dziękczynienia. Może parę osób pamięta, ale kiedy Amerykanie zajadali się swoim pięknym indykiem, wiadomo, takim wyrośniętym, właśnie pojawiał się challenge, w którym mieliśmy to użyć banana, a do banana musieliśmy dołożyć sweet potato, żeby zrobić jakąś tam sałatkę ziemniaczaną i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu bananowi mogliśmy sobie wyczyścić kilka pól, co pozwoliło nam na pokładzenie właśnie sweet potato, żeby sweet potato ściągały więcej zombie do siebie, po to, żeby więcej zombie mogło oberwać z banana albo ewentualnie wejść jednak w jednakowym czasie na minę. Jest to challenge, który mi się strasznie nie podobał dawno, dawno temu, mniej więcej dlatego, że Sweet Potato musiały się tam poświęcać, pamiętacie całą moją tyradę o tym, jaki to jest fajny design, jaka to jest słodziutka ta Sweet Potato. Tutaj w tym momencie akurat zostaje na pewno tylko to, że potrzeba jednak tego banana często używać właśnie dlatego, że niestety ten banan długo się regeneruje, a biorąc pod uwagę fakt, że mamy dostępną tylko jednego banana na cały poziom, niestety trzeba będzie na niego uważać. Chociaż powiem wam szczerze, że jeżeli zostanie ten banan zjedzony, to wtedy ten banan się odrodzi, będziemy mogli go postawić i zaraz potem będziemy mogli kolejny strzał z tego banana wystrzelić, tak? Więc nie wiem, czy lepszym pomysłem nie byłoby, gdybym dla przykładu strzelał bananem, a potem co chwilę go cofał jakby do swojej, wiecie, do swojego ekwipunku, żebym mógł non-stop go używać. Pewnie, tylko problem niestety jest w tym, że gdybym co chwilę cofał banana, wtedy musiałbym non-stop stawiać banany nowe i przez co pojawiałoby się mniej sweet potato, które mógłbym wykorzystać właśnie do ustawienia lepszych strzałów z banana. Jest to strategia, na którą musiałbym naprawdę popracować, musiałbym sprawdzić, czy takie coś by wyszło, gdybym jeszcze kiedyś miał ten challenge, ale mam nadzieję, że już tych powtórek raczej nie będzie i będą się pojawiały nowe daily challenge, a nie takie właśnie, które będą bazowały na tym, co już było. Jak śpiewała Maryla Rodowicz, ale to już było i nie wróci więcej, więc lepiej niech to zostanie w przeszłości. Pierwsza kosiarka niestety pada i od teraz będziemy musieli ustawiać Sweet Potato właśnie nie na czwartej linii, żeby zabrało jak najwięcej zombie do siebie, tylko właśnie na linii trzeciej i piątej, po to, żeby przypadkowo jakiś zombie tam nie zawieruszył się na linii czwartej. Ewentualnie możemy jeszcze tego już prawie zniszczonego Sweet Potato z czwartej linii wykorzystać do tego, żeby zebrała ona do siebie wszystkich zombie, które mogły się potem wpieprzyć w minę, a ta mina niech sobie spełni swoje zadanie, my po prostu będziemy potem bronić tej czwartej linii, gdy tylko możemy. W sumie większość poziomów ze Sweet Potato działa na podobnej zasadzie. Na początku puszczamy najwyżej jedną czy dwie linie, a potem Sweet Potato używamy właśnie po to, żeby ta linia, która już została zniszczona, żeby nic się przypadkowo na niej nie pojawiło. Dziwne, nie powiem, no mogłoby to zostać rozmieszczone troszeczkę inaczej, chociaż na pewno, szczerze mówiąc, O ile mówiliście, że Sweet Potato jest według was najgorszą rośliną, to jednak ma jakieś tam walory bojowe, które można by było ewentualnie wykorzystać, jednakże jest to troszeczkę wąski zakres jakby obowiązków, które mogłaby spełnić, więc raczej po prostu nie będzie używana w większości taktyk. Nawet bym jej nie kupił w sumie za te 120 czy 140 gemów, a poza tym i tak nie jest już nigdy dostępna. Mam nadzieję, że twórcy wypuszczą kiedyś coś takiego jak skarbiec w League of Legends. Wiecie, że kiedy ludzie się jarają, że chcą dostać jeszcze stare skiny, które już są niedostępne od 2-3 lat, to co jakiś czas Riot Games otwiera swój stary skarbiec, tylko właśnie po to, żeby mogli sobie wyciągnąć te skiny, żeby mogli wyciągnąć sobie pieniądze z portfela. I może jakby kiedyś było coś takiego w właśnie Plants vs Zombies 2, żeby dla przykładu ludzie mogli sobie jeszcze raz kupić te rośliny, które już zostały dużo, dużo wcześniej zapowiedziane. Nie wiem, czy to będzie aż takie opłacalne dla firmy PopCap, a właściwie dla EA, ale wolałbym, żeby jednak coś takiego było. Może się napisze kiedyś petycję na ten temat. Póki co jednak na pewno wiem, że PopCap chyba dobrze zrobiło, tworząc rośliny, które będą dostępne za gemy non-stop. Ale dobra, to będzie o kiedy indziej. Tutaj mamy teraz trzy partie piniaty, które możemy sobie otworzyć, a w tych trzech piniatach będziemy mieli spruta, monety oraz monety. No bo co by innego mogłoby tutaj być. Nie dostałem niestety żadnego pięknego sunflowera, dlatego przechodzimy sobie do kolejnych poziomów i swoją drogą zaczęła się nowa kolejka filmów, dlatego nakręciłem sobie już 5 mniej więcej daily challenge po to, żeby potem powstawiać je do filmików i tym razem sobie zaczniemy od, można powiedzieć, troszeczkę popchnięcia fabuły w miejscu, gdzie ta fabuła wymaga poprawienia, mianowicie w Pirate Seas. Dobra, Pirate Seas, jestem na poziomie 19, dlatego sobie dzisiaj otworzymy prezencik, może coś tam zdobędziemy i mamy dostępny taki challenge, że musimy wyprodukować co najmniej 1750 słońca, a przy okazji oczywiście zombiem mamy nie dać podeptać kwiatków. Na szczęście u przeciwników nie widać jakichś twardych osobników, są tylko conheady, są tylko korsarze, tylko że na korsarzy by przydałoby się uważać właśnie chyba najbardziej, dlatego na pewno bierzemy Sunflowera, na pewno bierzemy Spring Beana, w sumie nie wiem, dlaczego ja wziąłem to potrójnego peashootera, nie wiem czy nie pamiętam, czy już go wykorzystałem, czy nie. I chyba jednak przydałoby się coś więcej niż to Iceberg Lettuce, żeby jeszcze by dało radę jakoś zaatakować przeciwników. Dla przykładu Kernel Pult. Najważniejszym w tym poziomie na pewno jest to, żeby przeciwników nie dopuścić do tych kwiatków, a tam sprawa słońc to jest, wiecie, to jest małe piwo, tak naprawdę nic się w sumie wyprodukują się same tak naprawdę. Ale zobaczycie to w momencie, kiedy będzie grane. Ok, let's rock! Rozpoczynamy jak zwykle od strategii, która opiera się na słońcu. O ekonomię trzeba dbać, bo oczywiście nasza polska ekonomia teraz troszeczkę podupada, nie to co węgierska. <laughs> Dowiedziałem się troszeczkę o kursie forinta na od instruktora na prawo jazdy, żeby tak jakoś zabić czas, zaczął mi opowiadać, co się dzieje na Forexie i tak dalej, i tak dalej. Pierwsze miny oczywiście musimy ustawić tuż przed kwiatkami, no bo gdybyśmy ustawili za kwiatkami, no to zachęcilibyśmy przeciwników do zajścia za kwiatki, a tego właśnie byśmy nie chcieli. Oczywiście kwiatki nie mogą stać nigdzie indziej, tylko muszą stać między czwartą a piątą linią, przez co musimy stawiać sobie rośliny na piątej linii już po to, żeby przeciwnicy po prostu się do nich nie dostali. Głupie to trochę, znaczy no, denerwujące nas na pewno, chociaż szczerze mówiąc, mógłbym nawet tam nie używać tej miny ziemniaczanej, tylko postawić od razu na spring beana, gdyż spring beany mogłyby po prostu wyrzucać zombie do wody, tak? Przez co po prostu mielibyśmy prościej, jeżeli chodzi o plant foody, moglibyśmy później ustawić jakąś większą strategię, a w sumie dopłata 25 słońc nie byłaby dla mnie taka tragiczna, więc spokojnie dałoby radę, żeby tam postawić spring beana. Tutaj akurat na trzecim oczywiście kolumnie można postawić całą masę kernel pultów, potem wypełnić tam trzecią kolumnę kernel pultami, może czwartą kernel pultami, piątą i szóstą oczywiście snapdragonem, siódma na przykład mogą to być ziemniaki, znaczy orzechy. A jeżeli chodzi o środkową linię, czyli linię trzecią, w której to niestety nie mamy dostępu do planka, znaczy nie mamy dostępu do tej deski oddzielającej dwa pokłady, no to niestety tam będziemy musieli troszeczkę uważać i ewentualnie wycofać troszeczkę linię obrony, dla przykładu usuwając te dwa sunflowery po tym, jak już wyprodukują nam całą masę słońca. Nie podoba mi się również to, że twórcy dają nam tutaj tylko jedną falę dużą. Oczywiście ta fala nie przychodzi tak szybko, więc mam nadzieję, że zdążymy z tymi słońcami. Jednakże naprawdę jest to niepokojące, gdyż coraz więcej tutaj już zombie nadchodzi, a nadal te słoneczka są jednak produkowane, już prawie połowa poziomu, a niedługo będzie duża flaga zombie, a im więcej mamy oczywiście snapdragonów, tym szybciej te snapdragony zabijają przeciwników, a im szybciej zabijają przeciwników, tym szybciej pojawiają się kolejni przeciwnicy. I taki wiecie, tak się robi to się taki snowball, przez co potem mamy troszeczkę problemy z obroną, ale widzę, że chyba jednak uda się zdążyć, nawet bez tego dużego planowania, bez tych podwójnych sunflowerów. Jeszcze tylko stówka, możemy się teraz zająć tak naprawdę symetrią poziomu, gdyż wiadomo, symetria piękną sztuką jest. Jeżeli ktoś ma symetryczne bitwy, to oczywiście bardzo ładnie, jeżeli nie, no to przecież to nie jest wymagane, prawda? Już zaliczyliśmy wszystkie słoneczka, dlatego zostawiamy sobie jeszcze snapdragoniki, żeby jakoś ten poziom ładnie wyglądał, żeby się ładnie prezentował. Oczywiście najczęściej snapdragony najlepiej ustawiać na tych liniach bardziej ku środkowi, po to, żeby obejmowały swoim zasięgiem więcej linii, ale to wiecie, to już jest tam taki mały szczegół, można powiedzieć detal. Detale to wartości, które nam sprawiają, że nie zatracamy w sobie człowieczeństwa. Tak kiedyś MC Sobieski śpiewał, ale to wtedy, kiedy jeszcze nie był sławny na YouTubie, tylko kiedy robił piosenki ze swoim zespołem DTU. A to tam dawno, dawno było. Jeżeli są jacyś tutaj fani MC Sobieskiego albo Łony, no to pozdrawiam bardzo serdecznie. Swoją drogą MC Sobieski z tego samego miasta jest, więc również na paru koncertach zdarzyło mi się być. Tym razem dostajemy jednak kolejny prezencik, którym to okazuje się, że jest nowy kostium. Kostiumem tym jest, z tego co pamiętam, chyba wstawiałem nawet ten kostium do jednej z miniaturek. Jest to Repeater, który ma na sobie tam hełm wikinga, który to będzie pokazywał, jaki to fajny jest ten Repeater. Swoją drogą twórcy postanowili wrzucić do ludzi takie ziarenko, które przypominałoby im o lasach deszczowych. Tym razem jednak przechodzimy do 20 dnia i szczerze mówiąc wam powiem, kiedy będę sobie strzelał do zombie, no bo oczywiście to nie jest zbyt pasjonująca minigierka, znaczy wiecie, nie będzie to na pewno zbyt trudny poziom, skoro to już jest poziom 20, a mamy po prostu postrzelać sobie do zombich. To powiem troszeczkę może o tej akcji, która była przed chwilą na reklamie. Cóż, twórcy postanowili sprawić, żeby ludzie byli bardziej świadomi tego, co się dzieje z lasami deszczowymi, dlatego zrobili fajnego bundla, w którym to mamy saplinga. A oprócz saplinga również wchodzą w to kilka roślinek do posadzenia w Zen Gardenie oraz troszeczkę hajsu. No, bundle jak bundle, no niby dobry, niby zły, jednakże wiecie, sapling jest potężny, ale nie taki potężny, jak mógłby być. Znaczy, jest potężną rośliną, jednakże jak zwykle ja nie namawiam was do kupowania żadnych roślinek za pieniądze, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że nasza złotówka się osłabia i niedługo te bundle mogą kosztować dużo więcej. Cały dochód z tej fundacji i tak idzie na WWF, a wiecie jak jest. Jeżeli ktoś chce, no to oczywiście jest to dar serca i ja bynajmniej do niczego takiego nikogo bym nie namawiał, żeby potem nie było na mnie. Tutaj na tym poziomie mamy 40 tysięcy punktów do zdobycia. Swoją drogą jedno takie mocne uderzenie w całą gromadę zombie powoduje, iż dostajemy prawie 10 tysięcy, tylko trzeba trafić tak, żebyśmy przypadkowo nie załapali tam dwóch, trzech zombie, którzy są przed całą grupą, bo wtedy troszeczkę to jest zmarnowanie pocisku. Najlepiej poczekać na takie duże kombosy, zwłaszcza że teraz idzie cała duża fala zombie, a gdy tylko pojawi się możliwość strzelenia z jednej armaty, to robimy razy 10, razy 15, razy 25. I tak naprawdę, nawet jeżeli na początku tam zdobyliśmy 3000 punktów, to pozostałe 37 tysięcy zbieramy sobie bardzo łatwo. A oczywiście to, co uzbieramy ponad limit, zamienia się nam w hajs, więc jest to dosyć niezła metoda farmienia, chociaż wiecie, najlepiej jest farmić grając, prawda, żeby się to nie zrobiło nudne, machinalne i wiecie, takie bez konkretnego celu. Ostatni pocisk, 9000 wychodzi nam naprzeciw i proszę bardzo, skończyliśmy poziom. No i proszę bardzo, dostaliśmy hajs. Ile tego hajsu? No chyba z 7 stówek. Nie jest to nie źle, jest nieźle. Reach the target score, dlatego przechodzimy do kolejnego poziomu. Tym razem dowiadujemy się, że Piniata Party jest każdego dnia, kiedyś chyba była różniej. I teraz dostajemy objectivesy, że musimy pokonać 5 zombie w ciągu 5 sekund, czyli dosyć dużo. Oraz musimy zebrać 3250 słońc. Tutaj jednak postawiłbym, muszę wam powiedzieć, na trochę więcej tych sunflowerów. Tutaj również można było wziąć tą wziąć tego ulepszonego Free Petera, właśnie dlatego, żeby przypadkowo jakieś impy nam nie zniszczyły całej strategii. Dlatego przechodzimy Let's Rock, klikamy tylko po to, żeby przejść jak najdalej, jak najszybciej, po to, aby zrobić sobie kolejny poziom wypełniony całą masą słońc. Oczywiście Imperator Słońc mówi wam, że tutaj najważniejsze są podwójne słoneczniki, jednakże te pojedyncze również się przydadzą. Oczywiście stawiamy gdzie tylko możemy i kiedy tylko możemy, więc jeżeli na przykład mielibyśmy jedno wolne miejsce tam gdzieś na tyłach, to możemy albo zamienić zwykłego Sunflowera w późniejszej części gry na podwójnego, albo ewentualnie postawić Sunflowera gdzieś tam na sam koniec planszy, tam koło zombiaków, żeby przypadkowo, żeby wyprodukował na przykład jedno słoneczko, a potem żeby jeszcze przetrzymał zombie o kawałek dłużej. Wiecie jednak, że zawsze to jest worth, jeżeli przeciwnikom uda się zatrzymać przeciwników naszym Sunflowerem, który jeszcze to wyprodukuje jedno słoneczko. Oczywiście pierwszych dwóch zombich musi zostać zagładzonych za pomocą miny, jednakże tutaj troszeczkę źle postawiłem kolejnego Sunflowera i niestety ubolewam nad tym mocno, ale był to leciutki błąd. Z tym jednak Snapdragonem bym troszeczkę poczekał i zacząłbym jednak od kładzenia kernel pultów, dlatego że kernel pulty później będą bardzo przydatne w zatrzymywaniu zombich, a również nie przesadzałbym z zbyt dużą masą, zbyt dużą siłą ognia, gdyż potem, jeżeli za szybko pokonamy kolejnych przeciwników, to może się okazać, że nie starczy nam czasu na to, żeby wyprodukować kolejne słońca. Dlatego gdy tylko jeszcze mamy jeszcze chwilę, nie musimy jeszcze martwić się całą masą nadciągających przeciwników, zasadzimy tych słońc jak najwięcej po to właśnie, aby tych zombie przetrzymać jeszcze w miejscu przez chwileczkę. Tutaj by się przydały jeszcze ziemniaki albo ewentualnie te iceberg lettuce, chociaż nie jest to aż tak wymagane, można sobie postawić na jakieś inne rośliny, właśnie dla przykładu na Free Petery. Free Petery, jak to z akcentem powiedziałem, bardzo fajnym, amerykańskim można powiedzieć. Tak jak wspominałem, gdy jeżeli możemy, to ustawiamy w pierwszej kolumnie kernel pulty, nawet za cenę tych podwójnych słoneczników, a gdy tylko uda się nam, to w drugiej kolumnie dla przykładu pójdą Free Petery, te ulepszone, ale to już jest od każdych, zależy od waszych preferencji. Gdyż ja lubię Free Petery, ale akurat tutaj wziąłem je specjalnie dlatego, że przypadkowo kiedyś chyba aktywowałem Free Petera i potem nic z niego nie zrobiłem. Nic z niego nie użyłem, więc dlatego niech sobie tutaj wykaże się swoimi umiejętnościami bitewnymi. I szczerze mówiąc zastanawiam się, jakie jest prawdopodobieństwo, że akurat przed tym poziomem będziecie mieli taką samą roślinę, którą ja bym miał. Swoją drogą Free Petery tutaj się bardzo dobrze sprawują, jeżeli chodzi o takie zabłąkane armaty, które to właśnie pojawiają się tylko po to, żeby wystrzelić na całą masę impów. Dlatego jeżeli macie tam jakąś armatę, która wam sprawia problemy, to rzućcie tam Free Petera czy jakąś bombę, niech ta armata cierpi.
Swoją drogą widzę, że dosyć szybko poszły te zombiaki, gdyż już 5 zombie w 5 sekund, 5 sekund to nie jest jakiś wielki wyczyn, to można zrobić tak naprawdę od ręki, używając plant fooda na jednym z peashooterów. Tak naprawdę możemy to zrobić nawet w jednej chwili, a niekoniecznie w 5 sekund. Możemy to zrobić w 1/10 sekundy. Na przykład są takie momenty, w których przeciwnika zabija się tam w ułamku sekundy, jeżeli mamy odpowiednią ilość bursta, odpowiednią ilość obrażeń do zrobienia wszystkiego naraz. Jednakże Raiding Party troszeczkę nam przeszkadza w planach i że widzę, że troszeczkę niedługo się będzie poziom kończył, musiałbym jednak zastanowić się, czy po prostu nie za dużo tych mocy bitewnej mamy. W pewnym momencie tutaj zacząłem panikować, gdyż obawiałem się, że pójdzie się całe moje ulepszenie rypać. Nie dlatego, że było za dużo przeciwników, tylko dlatego, że przeciwników było za mało i dlatego obawiałem się, że jeszcze nie zdążę wyprodukować tych 150 słońc, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że musimy je wyprodukować, a nie zdobyć z góry, dlatego postanowiłem usunąć wszystkie rośliny, które tylko się znajdowały troszeczkę za daleko, po to, aby właśnie linię cofnąć do momentu, w którym moje sunflowery wyprodukują całą masę innych ulepszeń. Ale nie było to chyba jednak takie konieczne, gdyż już, proszę bardzo, wszystko zostało zaplanowane, wszystko zostało skończone. Tylko tutaj jeszcze postawić jakąkolwiek roślinę na środkowej linii, żeby wszystko było symetrycznie. Bardzo ładnie się wszystko skończyło. No prawie się skończyło, bo jeszcze nadal trwa. Póki co jednakże mamy bardzo ładnie wszystko skończone. Została oczywiście ta armata niesforna, która to prawdopodobnie jeszcze tam przez chwilę przeżyje. Jednakże możemy ją zatrzymać tak naprawdę, ale nie musimy. Tutaj nawet jeżeli impy by wleciały troszeczkę za daleko do naszej bazy, to nic by się chyba nie stało. Ale oczywiście, jak wiadomo, free Petery tutaj bardzo będą pomocne. I dostajemy kolejne ulepszenie. A kolejnym ulepszeniem będzie Extra Seed Slot, który pozwala nam wybrać jeszcze jedną roślinę na level. Odcinek mógłby się w tym momencie skończyć, gdyż zrobiłem to, co chciałem zrobić na dzisiaj, ale ze względu, żeby odcinek nie trwał 15 minut, postanowiłem sobie jeszcze przejść na Dziki Zachód, żeby po raz kolejny zrobić poziom z zagrodami. Zaczynam od Bloomeranga i czekamy na pierwszego zombiego, w którym to oczywiście zginie od Bloomeranga na kółkach, gdyż tutaj kółka będą bardzo, ale to bardzo efektywne. Tutaj akurat w tym poziomie cała strategia opierać się będzie na dwóch roślinach. Drugą roślinę zobaczycie niedługo, zaś sam Bloomerang najbardziej efektywny, kurwa jak się mówi, efektywny, efektowny jest wtedy, kiedy ma największą możliwą mobilność, czyli dla przykładu siedząc na środku, ewentualnie na tych wózkach, które pozwalają mu na dużą ilość linii jeździć. Drugą rośliną jest Lightning Grid, która akurat, powiem wam szczerze, jest tutaj bardzo użyteczny, dlatego że bije w kilku przeciwników naraz, tak? Stawiamy go oczywiście gdzieś tam w okolicach środka, żeby mógł sobie swoim zasięgiem ogarniać trzy środkowe linie. Jednakże jeżeli by potrzebna była interwencja gdzieś na linii pierwszej albo piątej, to zawsze możemy zostawić troszeczkę zombie na drugiej albo pierwszej linii, znaczy na drugiej albo czwartej, po to, żeby ten pocisk przebijał się potem przez różne No jak to się mówi? Żeby ten pocisk potem przebijał się po różnych zombich, dlatego właśnie po to, żeby przeskakiwał między kolejnymi przeciwnikami, którzy będą ginąć od jednego pocisku wystrzelonego, no, który będzie przeskakiwał, tak? Gdyż w tym momencie akurat Lightning Grid nie będzie już bił w nic. Dlatego kolejne Lightning Gridy powinny zostać umieszczone gdzieś tam na pierwszej, okolicach pierwszej, okolicach piątej linii, właśnie dlatego, żeby miały troszeczkę większą mobilność, możliwość poruszania się. Najlepiej jest również ustawiać je nie tyle na wózkach, co w okolicach gdzieś tam czwartej linii, niekoniecznie na tych torach, bo wiecie, również tutaj nie mamy zablokowanej możliwości stawiania roślin poza torami, znaczy na tych zwykłych polach, tak? O tym niestety znowu przypomniałem sobie troszeczkę za późno, co skutkowało tym, że potem się denerwowałem, czy kolejny poziom zostanie przegrany, czy nie. Zobaczycie jednak to już niedługo, tymczasem jednak Lightning Gridy spokojnie sobie radzą i nawet gdyby zombie szły pojedynczo, bez tych bloomerangów moglibyśmy sobie spokojnie poradzić tymi Lightning Gridami. A jeżeli mamy właśnie taki łącznik, taki element, który nam akurat pomaga w uderzeniu większej ilości zombie, to go lepiej zostawić na później do zniszczenia, niż żeby miał tak szybko jakby paść po to, żeby potem mielibyśmy problem z jedną linią akurat, na której Lightning Grid nie sięga. Dlatego tutaj troszeczkę błędem było według mnie postawienie boomeranga wokół drugiej linii i dlatego właśnie troszeczkę za późno przeniosłem go tam niżej. Chciałem jednak, żeby ten Lightning Grid troszeczkę pobił tego Coneheada na pierwszej linii i właśnie przez to tutaj jest jeden z takich momentów kryzysów, które mogłyby w innych okolicznościach przegrać cały poziom, ale ze względu na to, że to jest poziom zagroda, to nie będzie chyba aż tak źle. Wiecie, jest to jednak taka świadomość, że można stosować takie zaawansowane taktyki, że niekoniecznie trzeba skoncentrować swój ogień tam, gdzie tylko możemy, że można sobie też troszeczkę zrobić też zagadkę, że na przykład w ograniczonej ilości roślin możemy zrobić sobie takie zagadki. Wiecie jak to jest. Ja jestem osobą, która bardzo lubi łamać głowę na różnych takich dziwnych rzeczach, więc no czemu by w sumie nie, czemu by sobie w sumie nie urozmaicić tych poziomów. Zwłaszcza, że tutaj nawet mogłaby wejść matematyka taka troszeczkę, może nie poważniejsza, ale można by było na przykład zrobić taki wykres statystyczny, może nie wykres statystyczny, ale taką rozpiskę, który jeszcze zombie został najbardziej niezdemedżowany. Można by było pisać sobie, jednakże zabrałoby to całą masę czasu i dlatego byłoby to troszeczkę nieopłacalne. Strąciłbym kubek z biurka i bym go zbił po raz kolejny. Nie chciałbym jednak tego, dlatego muszę odstawić go. W sumie zastanawiam się, co to będzie, kiedyś będę miał długie materiały, ewentualnie live streamy i będzie mi się pić chciało. Ciekawe, ile wtedy kubków rozbiję, ale to jest już tam temat na później. W tym momencie pojawia się wiaderko, a pan wiaderko nie jest zbyt moim ulubionym przeciwnikiem, jeżeli chodzi o postacie takie jak Lightning Grid, które mają z nim walczyć, dlatego tam bym jednak skoncentrował ten ogień od boomerangów i wolałbym jednak, żeby po prostu to wiadro szybko padło, nawet mimo tego, iż jest takim typowym łącznikiem. To akurat tutaj nie mamy zbyt dużo przeciwników, którzy mogliby nam jakoś zagrozić, więc same Lightning Gridy, nawet jakby atakowały w samo wiadro, to i tak by zniszczyły wszystko, co się dzieje wokół niego.
No dobra, jeszcze parę strzałów od blumerangów, nie będzie chyba aż tak źle. 3 blumerangi same by w sumie wystarczyły, żeby pokonać tego wiaderkogłowego, tego Bucketheada i tymczasem przechodzimy jeszcze do jednej fali. Akurat na tej fali co będzie tym razem? Znowu wiadro. Tym razem jednak nie mogę skoncentrować aż takiej ilości blumerangów na linii czwartej, dlatego postawiłem tam jeszcze jednego Lightning Grida, chociaż mogę go w sumie ustawić gdzieś w okolicach środka. I mogę sobie ustawić dwa blumerangi oraz będzie tam akurat skoncentrowany promień trzech Lightning Gridów oraz właśnie dwóch blumerangów. I właśnie mówię wam, że od kiedy znalazłem tego Lightning Grida, jakoś te poziomy Wild West są dla mnie coraz bardziej przyjemne, dlatego w kolejnych kilku odcinkach będę domontowywał jeszcze po jednym takim poziomie z Wild West, po to, żeby troszeczkę nadgonić ten poziom i żeby móc skończyć akurat przez kolejny miesiąc, czy może nawet szybciej, gdyż dzięki temu będę miał po prostu, im więcej zrobię teraz poziomów, tym potem będę miał mniej poziomów do roboty. Wiecie, jak to jest. Zrób coś dzisiaj, a nie będziesz musiał tego robić jutro. Jeżeli możesz coś zrobić dziś, jutro, to przełóż tam na pojutrze, to dostaniesz 2 dni wolnego. A potem załamiesz się pod ilością spraw, które trzeba wykonywać. Wiecie, jak to jest. Sztuka produktywności. Im więcej się zrobi teraz, tym potem będzie się mieć troszeczkę mniej do roboty. Jest to jedna z podstawowych zasad, które trzeba jednakże mieć na uwadze, mieć na względzie, gdyż niestety czas nasz ludzki jest ograniczony i kolejny dzień jest tylko 24-godzinną tyradą, którą możemy wykorzystać jak tylko chcemy. Oczywiście trzeba odliczyć czas na sen i takie tam inne podstawowe funkcje życiowe, jednakże właśnie dlatego chciałbym produktywność wznieść swoją na maksimum, zwłaszcza dzięki różnym materiałom źródłowym. Tutaj akurat nie było zbyt trudnej fali, biorąc pod uwagę fakt, że mieliśmy całą masę Lightning Readów, które atakowały tak naprawdę bezbronnych zombie, które mogły tylko paść pod tą piękną barierą elektryczną. Jednakże tutaj już będzie troszeczkę gorzej, gdyż mamy dwa wiaderka, które idą mianowicie po też złej troszeczkę linii, mianowicie idą po linii pierwszej i piątej. Ale chyba jeżeli tam sprawimy, iż będzie dużo boomerangów, czy w ogóle dużo strzelania, no to chyba nie będzie aż tak źle. Po raz kolejny mogłem troszeczkę zostawić tego łącznika na czwartej linii troszeczkę dłużej, ale Lightning Ready niekoniecznie muszą atakować w coś, co jest na swojej linii, gdyż Lightning Ready mają taką zasadę, znaczy te nasze abażury, żeby już nie powtarzać się po raz kolejny, mają taką zasadę, że atakują one przeciwnika, który jest ich najbliżej, dlatego możemy sobie obliczyć promień koła. Wiecie, jak to jest, że po prostu gra sama wylicza, co jest bliżej, co dalej i jeszcze jeden czy dwa strzały i dostajemy kolejną roślinę, którą to jest melon. A konkretnie melon pulta. Melon pulta zadaje tonę obrażeń do całych grup zombie. Przeżyjemy zombie atak i zapraszam Was do encyklopedii Almanak. Melon pulty zadają ciężkie obrażenia na obszarze 3 kratek na 3 kratki, szybko się regenerują, a przy okazji ta roślina strzela 2 razy wolniej niż inne rośliny oraz ma zasięg lobowany, więc nie trzeba się martwić, że przypadkowy tam melon wejdzie w jakiś grób. Wszyscy mówią, że moja głowa wygląda jak melon, powiedziało środkowe dziecko z rodziny katapultów. Ale w sumie mają rację. Tylko nie pytaj go, czy ma pestki, czy nie. To go obraża. A poza tym to nie twój interes.
No i proszę bardzo, przechodzimy tym razem do zombich i szczerze wam powiem, że mi zombie się w sumie kończą do czytania, dlatego dzisiaj sobie przejdziemy do naszego pięknego kapitana pirata. Kapitan Pirat Zombie jest dosyć broniony, ale zarazem sztywny, więc troszeczkę wolno chodzi, zaś jego papuga może odlecieć od niego, a potem ukraść nam nasze cenne roślinki. Specjalną umiejętność: roślina może zostać ukradziona przez papugę. Kapitan Pirat Zombie tak naprawdę nie jest kapitanem. Jego ubranie w pralni chemicznej zostało pomieszane z kimś innym, ale w sumie pomyślał, że fajnie by wyglądał w tych ubraniach i w przepasce na oko, a poza tym papuga i tak znała jego imię, więc w sumie czemu nie. No i to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się bardzo serdecznie. Do zobaczenia już za parę dni w kolejnym odcinku Plants vs Zombies 2 It's About Time. Cześć!